Ludzie kochani, Football Manager 2023 dostępny jest za darmo. Łapcie zatem tą wspaniałą grę i grajcie za free. Co prawda oferta jest limitowana czasowo. Za darmo możecie pograć tylko przez ten weekend, a dokładniej do poniedziałku, do godziny 18 czasu brytyjskiego, czyli czasu polskiego 19 godzina. No ale macie 4 dni na to, żeby się zapoznać z najnowszą edycją Football Managera, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Czy warto? Oczywiście, że warto. W mojej opinii jest to najlepsza edycja dotychczasowa FM-a, zatem po prostu bierzcie Steama i instalujcie. Jeżeli Wam się spodoba, no to po tym czasie, który upłynie w poniedziałek, będziecie mogli aż do połowy lipca nabyć Football Managera z obniżką 50%, czyli FM będzie po prostu dwa razy tańszy. I jak tak patrzę sobie tutaj na Steama w Wielkiej Brytanii, no to normalnie oczywiście Football Manager kosztuje 45 funtów, a ta obniżka powoduje, że będzie kosztował 22,50. Nie wiem, jak to dokładnie wygląda w złotówkach, bo moją walutą jest tutaj funt, no ale też to będzie o 50% przecenione. Także absolutnie się opłaca. Zatem najpierw pograjcie sobie za darmo, zobaczcie, czy Wam się podoba. Tu oczywiście mówię do graczy, którzy jeszcze FM-a 2023 nie odpalali, no a później podejmiecie decyzję, czy za około 100 zł będzie warto go zakupić. Wszystkie FM-y są przecenione, jeżeli chodzi oczywiście o edycję 2023. Na Steamie, na Epiku, na Linuxie, na Macu mamy również przecenioną wersję konsolową, czyli na Xboxa, na PlayStation mamy przecenioną wersję Football Manager 2023 Touch i mamy przecenione wersję Football Manager 2023 Mobile. Zresztą jeżeli chodzi o wersje konsolowe, to również możecie w nie zagrać za darmo przez ten weekend. Tylko że zdaje się na Xboxie ta promocja kończy się troszkę wcześniej, bo też w poniedziałek, ale rano. No ale to chyba nie ma żadnego znaczenia. Jest za darmo, jest za darmo, więc próbujcie, a potem podejmijcie decyzję, czy warto go kupić o połowę przecenionego. To ja Wam mówię od razu, że warto, więc nie ma się nad czym zastanawiać. I nie biorę żadnych gratyfikacji od twórców. Tu oczywiście będą się pojawiały pytania, zapewne od nowych graczy, czy na Discordzie, do którego macie linka pod tym odcinkiem w opisie, czy na Facebooku, na naszej grupie, więc od razu na takie podstawowe pytanie postaram się odpowiedzieć. Tak, można grać w Football Managera 2023 z aktualnymi składami. Wystarczy chociażby zajrzeć na stronę .net, czy jak wolą tutaj filolodzy angielscy, sortitoutc.net. Jeżeli nie możecie tej strony znaleźć, to zapraszam na Discorda, zapraszam na mój profil VRC na Facebooku, zapraszam do opisu tego odcinka, tam będą wszystkie linki. No i właśnie chociażby na tej stronie, czy na stronie fmscout.com macie aktualne składy. Jak to wszystko zainstalować? Nie będę teraz robił o tym wywodu, bowiem na tych stronach są dokładne instrukcje, w jaki sposób to zrobić, więc absolutnie z tym nie powinno być żadnego problemu. A jak problem macie, to tak jak mówię, Discord, czy chociażby nasza grupa Tawerna Piłkarskich Menadżerów na Facebooku, tam postaramy się pomóc nowym graczom. Także jeszcze raz, Mata i Grajta za darmo od Sports Interactive Football Manager 2023 do końca tego weekendu, a nawet dłużej, bo aż do poniedziałkowego popołudnia, no a potem przecena o 50%. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że wieści, które Wam przekazałem, są dla Was dobre. Na pewno tak, no bo za darmo to i ocet słodki, a tym bardziej taka wspaniała gra. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Raz jeszcze wielkie dzięki. Pozdrawiam i życzę miłego, udanego weekendu. Dużo zdrówka. Cześć!